Dziękujemy Ci, Ojcze nasz i Boże, że Jezus Chrystus jest zwycięzcą i jest dzisiaj po Twojej prawicy. I chcemy przypomnieć to wydarzenie, jakie Ty dokonałeś przez Niego i jak Go wprowadziłeś w swoją znowu chwałę, wieczną chwałę w niebie. Błogosław to słowo w imieniu Twoim. Amen. Amen. Wniebowstąpienie. Chciałbym dzisiaj, wiecie, bo w tym tygodniu to mieliśmy to święto, tą pamiątkę. I wiecie, to jest takie dla wielu chrześcijan oczywiste, że Jezus umarł za nas, tak? Że Jezus zmartwychwstał dla nas, tak? Że w rezultacie tam spotykał się z ludźmi wierzącymi i poszedł do nieba, tak? Objawiał się a, i wszyscy go widzieli w tamtym czasie, ci, którzy byli z Jezusem, a więc apostołowie i jeszcze inni, i po czterdziestu dniach został zachwycony do nieba. I wniebowstąpienie było Jezusa dosłownym wejściem do nieba po zmartwychwstaniu w jego przemienionym ciele. Widziało to dwunastu i jeszcze inni ludzie, którzy widzieli, jak on uniósł się do nieba. Aż obłok go zakrył, jak znamy to słowo. I tak jak tutaj e, ostatni ten werset na czerwono napisany e, w Dziejach Apostolskich, oni tak go obserwowali i mówili: mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc się w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzicie idącego do nieba. Tak przyjdzie z powrotem. I teraz już my, jako wierzący ludzie, uwierzyliśmy w dzieło Jego i czekamy, kiedy przyjdzie. I Słowo Boże mówi, że ujrzy go wszelkie oko, nawet ci, którzy go przebili. Przyjdzie podobnie w chwale swojej, a więc wniebowstąpienie, można powiedzieć, już miało ten aspekt, który skierowuje wzrok, że on tak samo przyjdzie na obłokach i każde oko go ujrzy. Okej, um, ale chciałbym się troszeczkę z wami zastanowić pokrótce. Przejdę te, bo zagadnienie jest olbrzymie, szerokie, więc będę starał się dzisiaj wszystko to zrobić. A więc zwrócić uwagę na znaczenie wniebowstąpienia. Przede wszystkim wniebowstąpienie potwierdza wykonanie pełnej pracy Pana Jezusa, albo pełnego serwisu, tak? Można powiedzieć Pana Jezusa, pełnej służby Pana Jezusa. I tutaj mamy taki fajny werset, którego bardzo lubię, w liście do Rzymian cztery dwadzieścia pięć. On ma pewną kwintesencję, taką esencję całego dzieła Jezusa Chrystusa. Dla nas to jest oczywiste. O Jezusie jest mowa, który został wydany za grzechy nasze i wzbudzony z martwych Dla naszego usprawiedliwienia. Zamiast nas za grzechy nasze i wzbudzony potwierdzenie to, że dokonało się to, a, zapłata za grzechy przez wzbudzenie z martwych, abyśmy mogli dostąpić usprawiedliwienia. A w liście do Hebrajczyków znowu Słowo Boże nam mówi, że Jezus dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Oczyszczenia z grzechów zasiadł tam. I tam wrócił do swojej chwały i tam ma swoją pozycję. Ale tu wycierpiał. I wiecie za kogo? Za mnie i za ciebie. Tak? Aby zapłacić równowartość naszego długu grzesznego. Okay? A więc przeczytam to, że pła, pła, praca jego, tak, w pełni wykonana. Wniebowstąpienie potwierdza wykonanie w pełni ziemskiej służby, jaką zlecił mu Bóg Ojciec. Jego syn wraca do Ojca i wszystko, co miał tutaj wypełnić, zostało dokonane. Boża świętość i sprawiedliwość została wykonana w stu procentach na Panu Jezusie. Sąd i wyrok wykonany za nieprawość tym, którzy w to uwierzą, w Jezusa uwierzą. Sąd i wyrok na Jezusie oczywiście, tak? Tak. I tutaj mamy dużo wersetów, które o tym mówią, że sąd i wyrok padł nie na ciebie, tylko na Jezusa Chrystusa. A myśmy w to uwierzyli, za tych, którzy to uwierzyli. Więc każdy człowiek, żeby zostać zbawiony, potrzebuje Jemu zaufać, Jezusowi, na Nim złożyć swoją nadzieję, tak? Zawierzyć, złożyć na Nim Jego i na Jego dziele krzyża swoją nadzieję. Tu mamy kilka wersetów. Zwróćmy uwagę dalej. Chcemy zastanowić się nad celem wniebowstąpienia. Pierwsza rzecz. Skoro poszedł tam do nieba, to ma tam znowu swoje specjalne zadanie. Przejął najwyższe miejsce chwały, mocy i autorytetu w niebie po prawicy Bożej. Oczywiście to przypomnę tylko to, że to oznacza, że to miejsce jest po samym Bogu Ojcu. Bo Bóg Ojciec jest ponad tym wszystkim, a On przejął najwyższe miejsce po prawicy Bożej. A o tym Słowo Boże nas w wielu miejscach mówi. Na przykład, a gdy Pan Jezus, tak, do nich powiedział, wtedy kiedy On z nimi jeszcze był na ziemi, został wzięty w górę do nieba i usiadł po prawicy Boga. Ta myśl po prawicy Boga, ona pojawia się już w Starym Testamencie, że ten Syn, kiedy dokona wszystkiego, całego dzieła ha, odkupieńczego, zasiądzie po prawicy Boga Ojca. Psalmista już o tym zapowiadał. Później Pan Jezus o tym zapowiadał, że On tam zasiądzie. Później, kiedy na przykład Pan Jezus był przed swoim ukrzyżowaniem, przesłuchiwany przez arcykapłanów i tamtych tych wszystkich, tą świtę tamtejszą, religijną, podkreślę, a arcykapłan zapytał go, czy ty jesteś syn błogosławionego? Czy ty jesteś syn błogosławionego? A on wtedy powiedział, tak, jestem. I zobaczycie chwałę moją po prawicy Boga Ojca. I wtedy oni zdębieli, tak? I arcykapłan rozerwał swoje szaty i zaczął po prostu dalej, a, o, powiedział, że już więcej oskarżeń nie ma, nie? Nie. Wystarczy, jest winny. Więc, a, i Jezus później dalej po prostu po prawicy Boga Ojca, a będąc teraz ma tam swoją służbę specjalną do wykonania. Okej? Ja, Mateusz, przerzucam teraz. Okej. A więc służbę do wykonania. W nie, yy, chyba dalej poszliśmy. Dobrze. Zastanowimy się teraz nad tą służbą, która jest w niebie. Wstępując do nieba, Pan Jezus przyniósł, przeniósł się do nowej niebiańskiej służby, a więc nowa robota, można powiedzieć, tak? Stamtąd też pilotuje wydarzenia na ziemi i zatem za chwilkę. A pierwsza rzecz, jaką służbę ma Pan Jezus, to to, co bardzo my potrzebujemy. Wiecie jaką? Znamy to. W niebie przejmuje nową pracę albo służbę jako arcykapłan. O tym mówi Pismo Święte w liście do Hebrajczyków. A, a, i też jako jeden pośrednik, pośrednik przed Bogiem tam w niebie, jeden pośrednik Nowego Przymierza. I o tym my kilka razy to wszystko podkreślaliśmy, że Jezus ten jest teraz w niebie, który też wstawia się za nami w liście do Rzymian. I tutaj to słowo dalej w liście do Tymoteusza mówi, że ten jest jeden pośrednik między Bogiem a człowiekiem. Właśnie człowiek Chrystus Jezus. Tam jeden, jeden. Jest tym arcykapłanem, który się wstawia za takich jak my. A dlaczego potrzebujemy wstawiennictwa Jego? Dlaczego potrzebuję Jego wstawiennictwa? Potrzebujesz? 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 A dlaczego? A po co? Bo jednak jeszcze żyjemy na tym świecie pełnych pokus, a i też jeszcze mamy niestety niedokształtowania albo słabości, upadłość i dlatego wyznajemy Mu to wszystko, przynosząc do Niego, aby Jezus Chrystus mógł wstawiać się u Ojca i osłaniać nas swoją krwią, która oczyszcza nas od wszelkiego grzechu, jeśli wyznajemy, tak? Te przewinienia, tak nas Słowo Boże uczy. Więc mamy tego, który się wstawia za nami. Chwała Bogu.
Mamy protekcję, mamy osłonę, tak? I w niebie przygotowuje wierzącym miejsce i nagrody. Też o tym znamy i też wiemy. Ja tylko przypomnę ten wspaniały werset albo te wspaniałe myśli, które Jezus powiedział przed swoją śmiercią i które na pewno lubimy jako wierzący. Gdzie Jezus mówi, niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego. A gdzie jest dom Ojca? Ojcze nasz, który jesteś? W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, bym wam powiedział, idę gdzie? Tam do domu Ojca, przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu. Przyjdzie znowu i mówi, wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. I kiedy czytamy Pismo Święte, to możemy zobaczyć, co Jezus przygotowuje. Na przykład nowe miasto Jeruzalem, którym George często wspomina, prawda? Które zstępuje z nieba, które ma specjalne bramy, które ma złote ulice, które ma specjalne miejsca. Dla kogo? Wow. Dla nas, bracia i siostry. Tak jest. On teraz ma tam robotę poważną. Przygotowuje to miejsce w niebie i my tam czekamy. Nasza ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy. Słowo Boże nam mówi bardzo wyraziście. A więc w niebie wykonuje pracę pełnego odnowienia i oczyszczenia. I to jest taki punkt, który ma wiele podpunktów. Zobaczcie, Dzieje apostolskie, kiedy apostoł Piotr głosi słowo, mówi tak, którego musi przyjąć niebo, Jezusa musi przyjąć niebo, aż do czasu odnowienia wszech rzeczy, o czym od wieków mówił Bóg przez usta świętych proroków swoich. Bóg mówił już od wieków, że będzie musiało być oczyszczenie, tak? Jak to dokładnie powiedziane jest? Do czasu odnowienia wszech rzeczy. Odnowić muszą być wszystkie rzeczy. Jakie rzeczy mają być odnowione, jeśli tam Jezus się znalazł? A wiecie? Myślę, że to jest bardzo ważne. Czas odnowienia wszech rzeczy w niebie. Oczyszczenie nieba. Ła, niebo trzeba też oczyszczać? A wiecie, kto tam jest przed tronem Bożym, albo kto tam był może już, nie? Przed tronem Bożym, który oskarża braci naszych. Nie? I jak my, którzy tam wybieramy się do wie- pełnej wieczności z Bogiem w niebie, nie? Będziemy razem z Nim, który jest wrogiem Boga i wrogiem naszym. Bóg oczywiście nic nie może zrobić, a nam przeszkadza bardzo mocno i my czasami głupiejemy w tym życiu. Dlatego potrzebujemy mądrości i pomocy z góry. Tak, i Nim jest. I dostaliśmy tą pomoc od Boga, ok? Ale rozumiemy? Dlatego też y, Apokalipsa Jana w dwunastym rozdziale mówi, że szatan w rezultacie zostanie zrzucony wraz z całą rzeszą zbuntowanych jego aniołów. Gdzie rzucony?
Na ziemię, tam jest powiedziane, czytamy to w dwunastym rozdziale, dziewiąty, dziesiąty werset. Nie? I tam powiedziane jest biada ziemi, bo on zacznie tu, że tak powiem, fiksować, zacznie tu a, szaleć i, i ziemia będzie miała coraz większe, albo ludzkość będzie na tej ziemi i ziemia też będzie miała coraz większe trudności. Tu chodzi szczególnie o ludzkość, prawda? Okay. A, biada. A więc poszedł tam oczyścić, aby nie było tam już żadnego przeciwnika Bożego i bałaganu, który on stworzył, bo pociągnął za sobą rzeszę aniołów, którzy też się zbuntowali przeciwko Bogu. Nazywamy ich demonami, szatanami, tak? Okej. Czas odnowienia wszech rzeczy na ziemi, tam w niebie, a teraz na ziemi. Bo chodzi o co? Ewangelia, czyli dobra nowina ratunku dla każdego człowieka jest przeznaczona dla kogo? Dla każdego człowieka na ziemi, dla wszystkich nacji, narodowości, kolorów skóry i tak dalej. Rozumiemy? A więc czas odnowienia wszech rzeczy, zbawiając otwartych do Niego ludzi. Tak? Tu Bóg czeka. Dlatego przyjście Chrystusa jeszcze <laughs> się nie odbyło fizyczne, że każde oko go ujrzy, ponieważ wiele jest ludzi wokół nas, którzy może mają symptomy otwartości na Boga, a Bóg czeka, aby jak najwięcej ludzi było zbawionych. Dlatego, kiedy odchodził Jezus, powiedział, żeby począwszy od Jerozolimy imię Jego ma być głoszone wszystkim narodom. Narodom upamiętanie, żeby wszyscy ludzie się mogli opamiętać i zrozumieć, że stoją przed świętym Bogiem i nie dorównują Jego chwale. Nie są, pomimo że przez Niego zostali stworzeni do świętości, do sprawiedliwości, do doskonałości, to nie idzie im tak. I potrzebują przebaczenia, i potrzebują oczyszczenia, i potrzebują usprawiedliwienia, i potrzebują właśnie pomocy z góry, która już została dana w Chrystusie. I każdy to powinien zrozumieć i ustosunkować się do tego. Albo tak, chce pójść za Jezusem i uwierzyć, zaufać Jemu, albo dalej polegać na sobie i cwaniakować na tej ziemi. Okay? A więc począwszy od Jerozolimy imię Jego będzie głoszone wszystkim narodom. Upamiętanie dla odpuszczenia grzechów, przebaczenia inaczej grzechów. Tutaj parę wersetów podaję, ale tych wersetów oczywiście jest więcej. W tym odnowieniu świata dał nam zadanie, nam wierzącym ludziom, każdemu człowiekowi, że sąd został dokonany za niego, na niego, tak? Na Jezusie, na Panu Jezusie. Sąd dla niego został dokonany na Panu Jezusie. Bóg chce każdemu darować odpuszczenie grzechów, przebaczenie grzechów inaczej, usprawiedliwienie, oczyszczenie. Tak? I przygotowuje e, Dlatego mówi, żebyśmy przestrzegali ludzi, że jeżeli ktokolwiek nie zaufa sądowi dokonanemu na Jezusie, będzie musiał zostać osądzony i potępiony na wieki za nieodtwarzanie obrazu i podobieństwa do świętego i doskonałego Boga. Do czego został stworzony, do czego został przeznaczony. Dlatego wybór należy do człowieka, gdzie spędzi wieczność. Tak? A więc mamy zadanie do wykonania w tym wszystkim. A więc czas odnowienia wszechrzeczy na ziemi dalej. I skoro już zobaczcie, tacy jak my i wiele innych ludzi zrozumiało, kim jest Jezus i co Jezus Chrystus zrobił dla nich, to bardzo wiele. To zrobili wielki krok. Potwierdzili na pewno swoją wiarę przez chrzest wiary i poszli za Jezusem i powinni co robić? Rozwijać się duchowo. A dlatego też e, powołani zostaliśmy już do dalej odnawiania, można powiedzieć, naszego osobistego życia. Zobaczcie, co Słowo Boże mówi. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego. Przeznaczył nas, abyśmy się stali, a może powiedzmy stawali podobni do obrazu Syna Jego. I teraz zobaczcie, to odnowienie musi być dalej kontynuowane w naszym życiu. Musi? A, na przykład a, musi w ten sposób być odnawiane, że zostaliśmy wezwani, aby być czynny udział w tym odnowieniu, w relacji z Chrystusem, mieć tą relację z Chrystusem. Pamiętacie? Słowo Boże mówi, że mamy trwać w Chrystusie, tak? Mamy czuwać, chodzić w modlitwie. Mamy badać siebie, osądzać siebie. Wieczerza nam Pańska też przypomina. A czy rzeczywiście idziemy z Chrystusem, drogą z Chrystusem? Rozumiemy? To jest nasze zadanie, czynny udział w tym odnowieniu. Na ile się poddajemy, na ile słuchamy, tak? A więc wiele jest wersetów na ten temat, które mówią o naszym uświęceniu na przykład. To jest nasze, nasz, nasza powinność. Co to znaczy uświęcenie? Pójście w kierunku świętości, tak? Pójście w kierunku a, rozwijania się. I teraz można by było zadać <laughs> pytanie, jak trwasz w osobistej relacji? Trwasz w osobistej relacji? Czy współpracujesz w tym odnowieniu swego życia? Czy jesteś gotowy dzisiaj na spotkanie z Jezusem? Zawsze mamy być gotowi na spotkanie z Jezusem. A powołanie do rozwoju wzajemnej miłości i uświęcenia. O tym wspomnieliśmy. I pytanie, jak rozwija się w miłości do bliźnich? Jak rozwija się w własnym uświęceniu? To jest nasze zadanie, kochani, a, bo Chrystus tam jest w niebie, ale też chce przez Ducha swego pilotować twoje, moje życie i kształtować, abyśmy byli pełni Jego, pełni Jego charakteru, pełni Jego owocu, tak?
A czas odnowienia wszechrzeczy na ziemi. Przy, i przyszedł czas i ten czas ciągle trwa i ten czas nasila się i będzie mocniej się nasilać w czasie, kiedy przyjdą te ostatnie znaki czasu. Czas sądu i gniewu Bożego na ziemi. To będzie odnowienie ziemi. To będzie odnowienie ziemi. Co to znaczy będzie? To będzie ziemia zniszczona, wypalona. To będzie czas odnowienia tego, co ten świat narozrabiał, ponieważ a, to wszystko jest zepsute. Więc może tylko tak jeszcze na koniec. A co potem nastąpi, jeśli już nastąpi odnowienie? Odnowienie? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków jego. Przyjdzie Syn Człowieczy, tak? A tutaj jest taki długi tekst, nie będę go czytał, tylko tu jest powiedziane w tym tekście, że przyjdzie i wszyscy będą poddani pod stopy Jego. I wszyscy wrogowie będą musieli być unicestwieni i poddani w rezultacie. A, i każde kolano się przed nim zegnie, w innych tekstach jest powiedziane, a, i będą ludzie krzyczeć góry, pagórki, zakryjcie nas, bo co? Bo lekceważyli sobie Jego dzieło, jakie On dla nich dokonał, a On przychodzi i On przyjdzie, tak? A, i wtedy, kiedy wszystko zostanie dokonane, powie: tata, ojcze, wykonałem wszystko. <laughs> Tak? A, a gdy, dwudziesty ósmy werset przeczytam. A gdy mu wszystko zostało poddane, wtedy też i sam Syn będzie poddany temu, który mu poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkim. Aby Bóg był wszystkim we wszystkim. Tak? E, więc co możemy powiedzieć? Kościół Jezusa Chrystusa, kiedy wie, że było wniebowstąpienie Jezusa w chwale na obłokach, wie też, że Chrystus przyjdzie tak, jak On wszedł tam i każde oko go ujrzy. I co? I Kościół Jezusa Chrystusa mówi: przyjdź, Panie Jezu. Na końcu Księgi Objawienia. To są ostatnie, ostatnie wersety. Przyjdź, Panie Jezu, i rozpraw się z tym zwiedzeniem na świecie, tak? Z tą nieprawością, która jest na świecie. Przyjdź, Panie Jezu. Maranata. Czy jesteś gotowy na przyjście Chrystusa? Czy jesteś gotowa? Czy serce jest przygotowane? Czy współpracujesz w odnowieniu? Głoś Chrystusa światu, bo tu chodzi o odnowienie ludzkich serc i zbawienie ich. I niech nas Pan prowadzi. Przyjdź, Panie Jezu. Maranata. Amen. Okej?